Cześć ogrodnicy, witajcie na naszym kanale, gdzie dzielimy się praktycznymi poradami i testami sprzętu ogrodowego. Dzisiaj przyjrzymy się akumulatorowym nożycom do żywopłotu Bosch serii Easy osiemnaście V na czterdzieści pięć. Lekkiemu, poręcznemu narzędziu, które może być prawdziwym sprzymierzeńcem w pielęgnacji ogrodu. Opowiem o specyfikacji i kluczowych funkcjach, a na koniec pokażę, jak te nożyce radzą sobie z przycinaniem wierzby Hakuro. Jesteście gotowi? Więc zaczynajmy. Zacznijmy od specyfikacji. Nasze nożyce Bosch z serii Easy to sprzęt stworzony z myślą o przycinaniu małych i średnich żywopłotów idealnych dla hobbystów i właścicieli przydomowych ogródków. Oto kluczowe dane techniczne tego urządzenia. Zasilanie jest oczywiście akumulatorowe, osiemnaście V kompatybilne z systemem Bosch Power for All, co oznacza, że jeden akumulator pasuje do wielu urządzeń Bosch. Od wiertarek po kosiarki. Zalecana pojemność akumulatora to minimum jeden przecinek pięć A H, ale w zestawie często znajdziemy akumulator dwa zero A H z ładowarką. Długość ostrza to czterdzieści pięć centymetrów. Jest to optymalna długość do precyzyjnego cięcia mniejszych krzewów i żywopłotów. Odległość między nożami to szesnaście milimetrów, co pozwala na cięcie gałązek o grubości do piętnastu milimetrów. Prędkość cięcia dwa tysiące czterysta skoków na minutę, co zapewnia szybką i płynną pracę. Waga to jedyne dwa przecinek trzy kilograma, co czyni nożyce niezwykle lekkimi i wygodnymi nawet podczas dłuższej pracy. Technologie, które są, zostały wyposażone w to urządzenie, to system anti-blocking, który zapobiega, zapobiega blokowaniu ostrzy na grubszych gałęziach oraz diamentowo szlifowane ostrza dla precyzyjnego cięcia. Jeśli zaś chodzi o ergonomię, kompaktowa konstrukcja, miękka rękojeść Comfort Grip i dodatkowy uchwyt zapewnia wygodę i pewny chwyt także w trudniejszych pozycjach, na przykład podczas cięcia nad głową. Tak jak mówiłem, nożyce są bezprzewodowe, co daje pełną swobodę ruchu, żadnych kabli, ryzyka podcięcia przewodu czy konieczności szukania gniazdka. System Power for All sprawia, że akumulator można wykorzystać w innych narzędziach Bosch, ale również innych marek, na przykład Gardeny czy Husqvarny, co jest oszczędnością czasu i pieniędzy. Cena w zależności od sklepu od dwustu pięćdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu złotych za wersję z akumulatorem, co jest rozsądną inwestycją za taką jakość. Na co stać te nożyce? Teraz przekonamy się tego na teście na wierzbie Hakuro. Przechodzimy więc do praktyki. Wierzba japońska Hakuro to popularny krzew ozdobny, który wymaga regularnego przycinania, aby utrzymać kulisty kształt i zdrowy wzrost. Jej delikatne, ale gęste gałązki to idealny poligon do przetestowania naszych nożyc Bosch. Zauważcie, że po włączeniu nawet ich nie słyszymy, bo są bardzo ciche, co jest ogromnym plusem i nie zakłóca to spokoju w ogrodzie. Lekka waga sprawia, że można swobodnie manewrować, nawet przycinając koronę wierzby z góry.
Ostrza tną jak brzytwy, drobne gałązki Hakuro, które mają od pięciu do dziesięciu milimetrów grubości. Idą jak w masło. System anti-blocking działa świetnie. Nawet gdy trafiam na nieco grubszy pęd, nożyce nie zacinają się, tylko płynnie tną dalej. W kilka minut formuję idealną kulę, a bateria wciąż ma sporo mocy. Bosch deklaruje, że na jednym ładowaniu można obciąć nawet dwieście metrów kwadratowych żywopłotu. I zobaczcie, wierzba Hakuro wygląda jak z katalogu. Równiutka, estetyczna, bez poszarpanych liści. Nożyce Bosch serii Easy to strzał w dziesiątkę do takich precyzyjnych zadań. Są lekkie, ciche i tną z chirurgiczną dokładnością. Możemy podsumować nasze nożyce z firmy Bosch. Jest to doskonały wybór dla każdego, kto szuka lekkich, mobilnych i niezawodnych nożyc do przycinania żywopłotów i krzewów, takich jak wierzba Hakuro. Ergonomia, system anti-blocking i kompatybilność z akumulatorami Power for All to ich największe atuty. Oczywiście pamiętamy o konserwacji naszego urządzenia, by służyło nam jak najdłużej. Jeśli dbacie o swój ogród i chcecie sprzętu, który nie zawiedzie, te nożyce są warte uwagi. Co sądzicie o takim sprzęcie? Macie swoje ulubione narzędzia ogrodowe? Dajcie znać w komentarzu i zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej testów i porad ogrodniczych. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!